Od wielu lat mam w piwnicy takie pudełko po filiżankach. Część tego pudełka, pokrywka, dekoruje moją piwnicę. Piękny obraz Klimta. No ale samo pudełko, no to przyznam szczerze, jest mało praktyczne. No bo jest okrągłe, trudno je wstawić na półkę. No i tak nie miałem pomysłu, co z nim zrobić. No i wymyśliłem, że zrobię z niego takie pudło właśnie do tych sesji noworodkowych, które robi żona. W ten sposób, że do boku, o, tak postawię, w ten sposób, że tutaj dookoła, do, do boku poprzyklejam korę. Taką ładną korę z drzewa. Równo ją przytnę tutaj. No i tak na różne wysokości poprzyklejam. I to może być, nawet może mieć niezły efekt. Tak zmierzyłem, że mniej więcej taki kawałek ma siedem centymetrów. Dookoła obwód jest sto siedemnaście centymetrów, czyli potrzeba mi około siedemnastu kawałków. No to dwadzieścia kawałków kory. Także jadę po materiał. O, i to jest drzewo, z którego pochodzi kawałek kory, który pokazałem wcześniej. Drzewo wpadło do świdra. Po prostu było stare, spróchniałe. No i w zasadzie się rozkłada. A tam właśnie są takie ładne pokłady kory, które jeszcze można trochę zagospodarować. Chyba mam już wystarczająco dużo materiału. Teraz wracam do domu i zajmę się przygotowaniem pudełka, kory, no i będę wszystko kleił. Pudełko ma wysokość około dziesięć centymetrów, no dziewięć i pół, więc też będę takie kawałki dłuższe, około dwunastu centymetrów obcinał.
Ułożyłem tak wzdłuż mniej więcej taką długość, jaką potrzebuję, czyli tam metr siedemnaście. No i trochę będę dopasowywał. Trochę muszę niestety te kawałki popodcinać, żeby je spasować. A później jak już będę miał wszystko spasowane, to będę wtedy przyklejał. Wszystkie elementy są już z grubsza spasowane. No i to teraz będę to przyklejał na pudełko. Całe pudełko jest już obklejone korą. To jest efekt końcowy. Myślę, że wyszło całkiem nieźle. I żonie będzie się to podobało i klientom, którzy będą przychodzili na sesje noworodkowe. Myślę, że w taki sposób można nie tylko obkleić takie pudełko, ale na przykład jakąś doniczkę albo skrzynkę na kwiaty. Taka stara kora naprawdę fajnie wygląda. Dzięki za oglądanie tego odcinka i zapraszam na następne.